Cześć, przygotowałam dla Ciebie dzisiaj coś specjalnego. Kiedy pytam maturzystów, czego na maturze obawiają się najbardziej, jedną z najczęstszych odpowiedzi jest dowodzenie. Dlatego dzisiaj zajmiemy się takim dowodem. Wykaż, że taka liczba jest podzielna przez siedemnaście. To są łatwe do zdobycia dwa punkty, pod warunkiem, że ogarniesz ten schemat, o którym teraz Ci powiem. Więc co tu musimy zrobić? Musisz czwórkę do najniższej potęgi wyciągnąć przed nawias. Więc zapisujemy cztery do potęgi dwa tysiące siedemnaście, otwieramy nawias i teraz uwaga. cztery do potęgi dwa tysiące siedemnaście razy co musimy pomnożyć, żeby wyszło nam cztery do potęgi dwa tysiące siedemnaście? No oczywiście mnożymy razy jeden. Dodać to samo robimy z tymi liczbami. cztery do potęgi dwa tysiące siedemnaście mnożymy razy co, żeby wyszło nam cztery do potęgi dwa tysiące osiemnaście? Oczywiście mnożymy razy cztery. Następnie mnożymy razy cztery do potęgi drugiej i razy cztery do potęgi trzeciej, pamiętając, że te potęgi do siebie się dodają i wychodzi nam ta potęga, która była na początku. Zauważ, że mamy teraz cztery do potęgi dwa tysiące siedemnaście plus jeden plus cztery plus szesnaście plus sześćdziesiąt cztery to będzie, zobacz, mamy osiemdziesiąt pięć, czyli cztery do potęgi dwa tysiące siedemnaście razy osiemdziesiąt pięć. Mamy wykazać, że liczba jest podzielna przez siedemnaście. Tak się składa, że siedemnastka jest jednym z dzielników liczby osiemdziesiąt pięć, więc możemy zapisać, że jest to siedemnaście razy pięć, to jest ta osiemdziesiątka piątka, razy cztery do potęgi dwa tysiące siedemnaście i możemy zapisać, że jest to siedemnaście razy na przykład jakaś liczba k, czyli k należy do liczb naturalnych, co należało dowieść. Koniecznie zapisz sobie ten film i obejrzyj przed samą maturką, żebyś wiedział, jak wykonać tego typu zadanie i udostępnij znajomym, żeby oni również potrafili zdobyć dwa łatwe do zdobycia punkty na maturze.